Słuchajcie, dobiłem to 14 tysięcy pucharków. Bum! Co się stało? Jeżeli chciałbyś dostać kartę Google Play o wartości 50 zł, za którą mógłbyś sobie doładować 170 gemów i przykładowo kupić nowy karnet zadymiarski, jak tylko wyjdzie, to wystarczy, że polubisz ten film, zasubskrybujesz mój kanał, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole, żeby był szary, no i napiszesz jakiś komentarz na temat filmu. Powodzenia! Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Powiem wam szczerze, że jestem strasznie, strasznie podekscytowany, bo za chwilę odblokujemy całą, całą aleję pucharów w Brawl Stars. Musimy zrobić małą pauzę odcinka, ponieważ w tym filmie bardzo dużo się działo i muszę wam to wszystko wytłumaczyć, żebyście ogarnęli, o co chodzi. Na początek dla mniej wtajemniczonych widzów chciałem przypomnieć całą genezę właśnie tego challenge'u, ponieważ zaczęło się to już wszystko 3 miesiące temu, kiedy założyłem konto Legenda Damian, na którym właśnie podjąłem się tego wyzwania, żeby wbić całą aleję pucharów do tych 14 tysięcy pucharków bez odbierania czegokolwiek, czyli bez odbierania jakichkolwiek zadymiarzy, również bez odbierania jakichkolwiek skrzynek, a także tyczyło się to też wszystkich trybów, które można było odblokować za pomocą właśnie Alei Pucharów. No i przez to mogłem grać jedynie Gengraba albo jakiegoś Duosa, o ile jakiś z widzów właśnie mnie zaprosił. Swoją drogą bardzo chciałbym podziękować trzem widzom, którzy najwięcej ze mną grali. Jest to Fizby, jest to również Mati, no i Rodzynek Igor. Mega dzięki wielkie chłopaki za pomoc przy tym challenge'u. Wracając do tematu, to właśnie przez ograniczoną ilość trybów, a także zadymiarzy, których nie mogłem odblokować, bo aż 10 jest w Alei Pucharów i tych 10 darmowych zadymiarzy nie mogłem mieć na tym koncie, przez co to wyzwanie momentami było naprawdę męczące, bo ja też nie jestem jakiś super pro playerem, tylko po prostu jestem takim graczem, który w wolnej chwili lubi sobie pograć, a tutaj musiałem naprawdę cisnąć i momentami się mocno męczyć, bo wbijanie zadymiarzy z niską rangą na plus 500 puch nie jest wcale takie proste. Dlatego będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz łapeczkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujesz mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, bo naprawdę oprócz mojego czasu i oprócz wysiłku, który w to włożyłem, to poszło też naprawdę bardzo dużo kaski na to konto. No i naprawdę mega się zasmuciłem, kiedy zobaczyłem, że aleja zostanie już teraz powiększona do 50 tysięcy. Przypuszczałem, że mam jeszcze kilka dni, bo aktualizacja wyjdzie tak gdzieś 6 jak nowy karnet, ale niestety stało się inaczej. Dlatego postanowiłem nagrać wstęp, który już w tym momencie leci wam w tle i odebrać pierwszych kilku zadymiarzy, zrobić cięcie i w tym czasie wbić 1500 pucharków na nowych zadymiarzach, żeby po prostu pokazać wam, jak odbieram całą aleję pucharów na jednym odcinku. Według mnie pomysł był dobry i pomimo lekkiego nagięcia zasad, to było jedyne wyjście na zrobienie tego challenge'u. Niestety czasu, tak jak mówiłem, okazało się za mało i gdy wbijałem sobie nitą puszki, po prostu wywaliło mnie z Brawl Stars. Koniecznie oglądajcie do końca, bo będzie się działo oprócz tego, co było na live'ie. Jeszcze postanowiłem, że dobiję te puchy, żeby był ten challenge, wiecie, tak w pełni zrobiony, także oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. Wyszło tak, że na tym koncie mam dużo więcej pucharków niż na moim głównym koncie, na którym gram już od ponad półtorej roku. To jest totalnie jakiś mega, mega hit. Nikt w Polsce tego nie zrobił, naprawdę nikt w Polsce tego nie zrobił. Myślę, że możemy zaczynać, nie ma co przedłużać. Najpierw mała skrzyneczka.
Wow, pierwsza ma skrzyneczka i uwaga. Ja myślę, że z tej alei pucharów też na pewno na coś wypadnie, jakiś nowy zadymiarz, fajnie by było, jakby to była jakaś legenda. Także mordeczko, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to też koniecznie zasubskrybuj ten kanał, wciśnij ten czerwony guziczek tam na dole, żeby był szary. No, formalności mamy za sobą, więc o tym już nie będę musiał przypominać przez najbliższą część filmu. Także odbieramy mojego pierwszego zadymiarza z alei pucharów. Wow, jeszcze tak sobie sprawdzam, czy wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa, okej. Słuchajcie, to były 3 miesiące ciągłego grania, ciągłego nawalania, ciągłego wbijania pucharków właśnie na tych zadymiarzach, których trzeba było też odblokować ze skrzynek, więc no, tych skrzynek też naprawdę troszeczkę musiałem naotwierać, też to była bardzo duża zasługa w tym wasza, więc myślę, że wy też możecie być z siebie dumni, że udało nam się to zrobić, bo bardzo dużo łapeczek zostawialiście właśnie pod tą serią z otwierania tych skrzynek, czy też właśnie jak mówiłem, że jak dobijecie jakąś tam liczbę łapek, no to wtedy wydam kolejne pieniądze i kupię kolejnego zadymiarza na tym koncie i o, nareszcie, Boże, to jest, słuchajcie, to co tutaj jest, to jest moja największa udręka, ja nie mam żadnego starcia solo wygranego, właśnie dlatego, że nie miałem tego odebranego, bo to było za 30 pucharków i nie mogłem tego odbierać, więc to jest totalny hit. Grałem tylko duosy i trójki, ale teraz wreszcie mogę odebrać to starcie, także odbieramy. Gra solo, nareszcie mógłbym zagrać solo, ale super. Wracamy do Alei Pucharów, to kolejna ma skrzyneczka. Uff. Ej, nie wiem, czy był jakiś odcinek z Brawl Stars, gdzie się tak cieszyłem, że wreszcie mi się coś udało. Naprawdę trafiałem legendę i moja pierwsza legenda to też byłem mega podjarany, ale tym się no mega jaram. Mega jaram, bo mega dużo czasu na to poświęciłem. I myślę, że wy też tak macie, że jak coś robicie, nad czym się mega staracie, coś postawicie sobie jakiś cel i wreszcie wam się uda, to na pewno, no na pewno to jest coś niesamowitego. Dobra, tutaj jakieś podwajacze, super, niech sobie wpadają, pięknie, <laughs> nowe wydarzenie zadyma, o jak fajnie, o jak fajnie, pięknie. Punkty mocy, a proszę bardzo, to niech będą sobie do nity. Czemu by nie? Niech będą do nity. Okej, niech punkty mocy będą, no ból, no proszę pana, bez pana mi się naprawdę mega ciężko grało, więc fajnie, że wreszcie zawitasz na moje konto. Oj, ból, ból, ból. Misje! Nareszcie mogę robić misje w Brawl Stars, widzicie to? Misje dali, słuchajcie, za 300 pucharków. Sądzę, że mało kto o tym wiedział, bo no mało kto miał te 300 pucharków dopiero teraz, jak te misje wyszły. I ja nie mogłem misji robić. Dobrze, że przynajmniej kupiłem cały karnet na tym koncie. No ale no misje wreszcie odebrane, o! O, ile misji, słuchajcie, ile misji do zrobienia. Chyba będę miał się jak bawić przez te 3 dni. Kolejne super wydarzenie, zbierz wydarzenie specjalne, okej, no to odbieramy wielka gra. O proszę, dobra, czyli już wielka gra odblokowana na tym koncie. Kolejne punkty mocy, no i tym razem myślę, że też do Nity, a co tam, już wymaksujmy sobie jakiegoś z tych zadymiarzy nowych. Dobra, tu mamy skrzyneczkę, boom. Okej. Tu mamy Jessie. Kolejny nowy zadymiarz, to jest chyba czwarty w tym momencie, tak, czwarty z Alei Pucharów, jest w ogóle 10 zadymiarzy z Alei Pucharów, więc wyobraźcie sobie, że bez tych 10 <laughs> zadymiarzy musiałem to zrobić, to było tak trudne. Jeszcze teraz nagrywam to w ogóle teraz i tak się mega, mega przyspieszyłem z tym challenge'em, no bo prawdopodobnie niedługo wyjdzie aktualizacja i cała Aleja Pucharów będzie miała 50 tysięcy pucharków, no i to będzie nierealne. Przy 37 zadymiarzach, nawet jakby ktoś miał po 1000 na każdym, no to halo, 37 tysięcy Nie no, to jakieś totalne koksy by musiały być. Jeszcze z tym, jeszcze jest to, że w ogóle te pucharki nam spadają, słuchajcie. Te pucharki nam spadają, jak mamy już tam powyżej 550. No i nie wiem, jak ktoś kiedykolwiek zrobi 50k, to będzie hit totalny. Dobra, teraz sobie otwórzmy jeszcze big boxika. Wow. Trzy przedmioty. No nic, no na nic. O! Już świecąca jedyneczka, jak fajnie. Jak fajnie, w ogóle jestem troszeczkę jeszcze nieogarnięty. Przepraszam za moje włosy, ale po tym jak mi odrosły, w sensie jak miałem takie krótkie, mi tak odrastały dziwnie, to nie wiem, jakoś tak nie wiem zupełnie co z nimi zrobić. Będę musiał na pewno pójść do jakiegoś barbera albo do jakiegoś fryzjera, żeby to fajnie ogarnąć. Dobra, sprawdzamy. Star Power. Star Power do Franka. No tym razem to nie jest nowy zadymiarz, ale też bardzo fajnie. Super.
A few moments later.
Patryk, bo tu bardzo ciężkie pytania teraz lecą od ciebie. Co jest? Jest! Weszło! Halo! Halo, weszło, jest! Mamy to! Słuchajcie, mówiłem, że nowa aktualizacja będzie 50 po i uwaga, teraz jest najważniejszy moment. Nie piszcie mi na czacie, ja nie chcę widzieć, czy ta aleja została już podniesiona, czy nie. Nie, poczekajcie, proszę, nie zapraszajcie teraz. To jest mems do odblokowania, to wszyscy do odblokowania. Ja nie wie, nie! Nie! Jest! Oj, no z jednej strony super, a z drugiej no co, no koniec challenge'u. Koniec challenge'u, no w tym odcinku otworzymy tyle alei pucharów, ile się da. No to tak jak widzieliście, niestety aleja pucharów została powiększona, więc z dniem dzisiejszym nasz challenge by się skończył. Niestety, dlatego. No jedziemy z tymi skrzynkami dalej. A ja byłem taki podekscytowany, jak zaczynałem nagrywać ten odcinek. A tu aktualizacja wyszła w międzyczasie, nie? To jest jakiś hit. Dwa nowe tryby, kolejne tryby są odebrane, okej. No dobra, dobra, ej. Chociaż może na pocieszenie, słuchajcie. Na pocieszenie, na pocieszenie, na pocieszenie. Supercell by dał nam kruka dzisiaj. Jakby Supercell dał nam nowego kruka na pocieszenie, to by był hit. Patrzcie, jaką fajną łapeczkę kruk zostawia. Super sprawa tak zostawić łapeczkę. Dobra, jeszcze do trafienia jest Max, Kiełek, Mortis i kruk. Jakbym trafił Max, to wtedy bym miał pewnie tego skina tanie, więc też spoko. W ogóle mogę tutaj odebrać czerwony smok Jessie. To dobra, duża skrzyneczka. Lecimy. Trzy przedmioty. No dobra, czyli nic, nic ciekawego niestety. Dobra, lecimy dalej, mamy kolejnego zadymiarza Broka za 1000 pucharków. Jak ja bez tych zadymiarzy wytrzymywałem, to nie wiem, serio. Nie wiem jak ja wytrzymywałem bez tych zadymiarzy na tym koncie. Dobra, jest Broczek, 5 na 10, aleja pucharów. Brok wystrzeliwuje we wrogów długodystansową, wybuchową rakietę. Kolejna skrzynka zadymiarza. Let's go. W ogóle ona się tak zawsze nazywa? Ja zawsze na nią mała skrzynkę mówiłem. Rzeczy, 75 tych. No to punkty mocy może, wiecie co, pomimo wszystko, no w Leona nie będę ładował. Właduję sobie, no powiedzmy, że w Broka.
Dobra, no to kolejne monetki, boom. Ojej, no szkoda. Szkoda, że się nie udało całej alei odblokować, bo mega, mega, mega na to liczyłem. I mega, mega też dużo siana inwestowałem w to konto, żeby to się właśnie udało, nie? No ale no niestety Supercell przyszedł z aktualizacją niespodziewanie. I trudno, no i mamy kolejnego zadymiarza, mamy tutaj robota Dynamike'a. Boże, jakiego robota Dynamike'a? <laughs> Pomyślałem o Robomike'u, nie? Ale dobra, no mamy Robomike'a. Tutaj jest jeszcze sporo skrzynek i zaraz się zaczną megaboxy, więc wtedy myślę, że będzie najciekawiej. Dobra, mamy kolejną skrzynkę zadymiarza. Boom! A, no i też nic nie ma. No dobra, no. Czuję taki smutek wewnętrzny, czuję taki po prostu wewnętrzny smutek, że nie udało mi się tej całej alei zrobić przed tym czasem. I jestem pewny, żeby mi się to udało, gdyby ta aktualizacja wyszła chociaż jutro. Gdyby ta aktualizacja wyszła chociaż jutro, to by mi się to udało. Ja szczerze liczyłem, że to będzie do tego szóstego. I teraz po prostu mam taki mętlik w głowie. Ale no dobra, dobra, dajmy te punkty Nicie. Dajmy te punkty Nicie. Dziękuję wam wszystkim w ogóle za wsparcie. Na czacie, na streamie właśnie jak czekaliśmy na aktualizację, jak pisaliście, że nic, że trudno, żebym zrobił ten odcinek właśnie z tylu pucharków, ile się udało wbić, bo i tak to będzie ciekawe. Mega wam dziękuję. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jaką mamy tutaj wspaniałą społeczność. W sensie, jeju, to jest niesamowite, no. Po prostu jest to niesamowite dla mnie i tyle. Dobra, trafmy kruka. Super cel, słuchaj. Zrobiliśmy psikusa dzisiaj mocnego. To teraz poproszę kruczka. Poproszę kruczka, come on. Poproszę kruczka zaraz w jakimś megaboxie. Tu mamy jeszcze Bo do odebrania. Dobra, Bo już jest odebrany. Siódma postać z Alei Pucharów. 7 postaci więcej, wow. 10 postaci więcej. No to już 5000 punktów więcej mogę mieć na tym koncie. Ja w ogóle się zastanawiam, słuchajcie, co zrobić. Czy to konto teraz powinno zostać moim głównym kontem, skoro przebiłem właśnie tamto moje <laughs> stare konto, na którym od zawsze gram, w ilości pucharków. Teraz też na pewno będę miał już więcej zadymiarzy, nawet chyba na tym koncie, ze względu na to, że odbiorę tych wszystkich z Alei Pucharów. Piszcie w komentarzach, co zrobić. Czy powinienem właśnie z tego konta zrobić moje główne konto, czy nie. Także piszcie w komentarzach, co powinienem z tym zrobić. Ja tutaj sobie daję punkty znowu do Nity. 300 golda też się zawsze przyda. Oj, ten challenge był robiony w ogóle, słuchajcie, od kwietnia. Nie no, ja już muszę przestać o tym gadać, bo nie dość, że to mnie trochę dołuje, to na pewno was też już wkurzę, jak któryś raz o tym mówię. Ale no, ej, on był mega, mega starany. Dobra, jest tik. Jest tik, kolejna postać za 4000 pucharków, come on. Boom, mamy ticzka. 8 na 10. Fajna kulka tik. Ostatnio musiałem z pandą grać tikiem i no tak średnio to wspominam, ale no, dajmy sobie właśnie temu tikowi teraz punkciki. Okej, dobra. No i co my tutaj mamy dalej? Tutaj w tym momencie jest 200 golda. No to let's go. Duża skrzynka. Sporo tych rzeczy jest, nie? Sporo. Dobra, kolejna rzecz. Boom. Dobra, Nita. No jest mega boksik, uwaga. Czyli to, na co wszyscy czekają. To let's go, otwieramy skrzyneczkę i uwaga, co będzie w środku. Boom. Jest piątka. No to zaczynamy fajnie. Pierwszy megabox tradycyjnie musi być średnio dobry. To jest pierwszy megabox w ogóle po aktualizacji, także pierwsza skrzynka po aktualizacji nie wróży nam niestety nic dobrego. Ale mamy jeszcze, słuchajcie, tutaj na przykład punkty mocy do Nity, także klikamy sobie. No i kolejna skrzynka. Dużo tego jest, naprawdę jest tego dużo.
No, nie no, myślę, że i tak jestem z siebie zadowolony z tego wszystkiego, jak tutaj to wyszło. Naprawdę dużo serducha było wkładane w to, żeby to grać, bo wiecie, jest jeszcze szkoła, jest wszystko i jeszcze dwa konta, robienie filmów, montowanie ich, żeby fajnie wyglądały. Dobra, 8-bicik odbierany. Dziewiąty zadymiarz. Został nam jeszcze jeden zadymiarz z Alei Pucharów, 10. I potem już będą samiutkie, samiutkie megaboxy. Dobra, kolejny goldzik, duża skrzynka. Ej, w ogóle ja jestem pewny, że nikt tutaj nie spodziewa się, jaką miałem reakcję, taką na żywo. Jak zobaczyłem, że wyskoczyła mi aktualizacja, jak zacząłem odbierać tych nowych zadymiarzy i on mówię, dobra, dobijemy sobie szybko te 2K pucharków, będzie zrobiona dzisiaj aleja na jednym odcinku cała, a tu lipa, wyskakuje aktualizacja. Ja nie mogę tego puścić normalnie na odcinku nawet, bo moja reakcja była zła, bardzo zła, bardzo zła, mega się wkurzyłem. Myślałem, że mi się to uda, że ta aktualizacja będzie jakoś wieczorem czy coś, ale dobra, kolejna mega skrzynka, come on. Niech teraz będzie chociaż taka na szóstka na pocieszenie, jakiś nowy zadymiarz. Bardzo fajnie, bardzo dziękuję za szóstkę. Dziękuję też nasz pan 505 za nowego suba. Bardzo dziękuję za nowego suba. <laughs> Zobaczmy, co jest w środeczku. Na początku mamy Nani, Bull, Spike, Tick. Dobra, jest świecąca jedynka. Czyli to, co wszyscy lubią najbardziej. Uwaga! Star Power, okej. Gwiezdna moc, ryk wichru. Gale potrafi teraz ogłuszać przeciwników swoim superatakiem i wypychać ich na przeszkody. Okej, no dobra, spoko. No dobra, nie miałem tego jeszcze, okej, dobra, fajnie. Coś nowego, zawsze spoko. Dobra, zbierz, boom. Dobra, punkty mocy do... Obojętnie do kogo już będę dawał te punkty mocy, po prostu żeby było szybciej, tak? Będę obojętnie do kogo dawał te punkty mocy. Duża skrzynka, boom, trójeczka. Dobra, trzeba przyspieszyć, bo ewidentnie było za dużo gadania. Było za dużo gadania, także trzeba odebrać... O, chyba ostatniego zadymiarza. Tak, to jest ostatni zadymiarz z Alei Pucharów, o ile dobrze pamiętam. Tak, ostatni zadymiarz i potem już będą tylko megaboxy co 1000. Także odblokowujemy EMS. I jest, 10. zadymiarz na tym odcinku. Ua! <laughs> Ale to by był, ale to już widzę przepotężny tytuł tego filmu. Ojej, dobra. Kolejny big boxik. Uff. Ej, dawno na takim stresie nie działałem przy Brawlu, nie? Jak dzisiaj. W ciągu tej aktualizacji naprawdę mega, mega, mega dużo się tutaj podziało. Boom! Jest otwierany big boxik. Kolejny Star Power, okej, dobra. El Primo, Gwiezdna Moc, Fala Meteorytów. Ale no, pomimo wszystko Supercell i tak bym mógł dać tego kruka. Ja ostatnio mam tak, że potrafię sobie coś jakby... Gadam o czymś często i potem to mi wypada, więc czemu nie? Czemu nie? Uwaga, kolejna skrzynka, boom. I kolejna szóstka. To chwila tak, bo teraz praktycznie z rzędu był Star Power, potem był kolejny Star Power, no to teraz pora na zadymiarza. I jakby to był kruk, to by było super, bo jeszcze kruka nigdy nie trafiłem. Nigdy nie trafiłem w swoim życiu kruka. Leon to mi ostatnio wypada jak nie wiem co. Leon, zrobiłem sobie fotę z Leonem w ogóle, na moim Instagramie jest fota z Leonem i od tego czasu Leon mi strasznie, strasznie często wypada, nie wiem czemu. Ale jakoś tak to wyszło. No i teraz mam szóstkę i żeby był kruk, nie? Jean, Brock, Ems, Leonik i jest jedynka. I uwaga, czy to będzie nowy zadymiarz? Come on, niech to będzie tym razem nowy zadymiarz. Nawet jak nie kruk, to ktoś inny.
Gwiezda moc, super skoczek. Kule Rico podczas ataku głównego, jak i super ataku wzmacniają się po pierwszym odbiciu, zadając 100 punktów obrażeń. Okej, no dobra, spoko. Mega boxik za 10 tysięcy pucharków w tym momencie jest otwierany i uwaga, zobaczmy. 3, 4, albo może zrobimy obroty? Robicie obroty czy nie robicie? Dobra, tym razem nie robię. I piątka, to może było lepiej zrobić. Można było zrobić ten trik z obrotami, bo no nie wiem czemu, ale zawsze jak są te obroty, to coś wypada, nie? Zawsze coś wypada. Także dobra. Skrzynka za 11 tysięcy pucharków. I myślę, że to jest dobry pomysł na obroty, ale mam tutaj green screen za sobą. Nie chcę go rozwalić, więc dobra, zrobimy to tak. Ej, ja jestem... Wy nawet nie wiecie, gdzie ja jestem. Come on. Ja jestem za green screenem. I robię 3 obroty za green screenem. Raz, dwa, trzy. Dobra. Zrobione. Wracam. Teoretycznie tego nie widzieli, ale może się uda. Może się uda. 3 obroty, także 3 nowe rzeczy w tej skrzynce. Bardzo proszę, uwaga. Bum! Co się stało? Ej! Wiem, co się stało! Czat! Zobaczcie, co się stało! Ej! Ja wiem, co się wydarzyło w tym momencie, słuchajcie! Słuchajcie! Patrzcie, tu na dole mi wypadła szóstka, a wcześniej, jak odpaliła się aktualizacja, znaleźliśmy błąd aktualizacji, znaleźliśmy buga. Uwaga! Wyskoczyła mi tu Max, bo prawdopodobnie w tej skrzynce jest Max, czyli obroty zawsze działają, obroty to jest jakiś hit. Tutaj mamy nowe przebranie, streetwearowy Max. Wcześniej jak odpaliliśmy Brawl Stars właśnie po tej aktualizacji, to wyskoczyła Max do kupienia razem z tym skinem. Pierwszy raz coś takiego po prostu się wydarzyło chyba, nie? Że skin wyskoczył do kupienia na Megaboxie. Coś takiego się nie zdarzyło. Będę musiał to podesłać ludziom od Supercella, że jakiś bug tutaj, żeby to ogarnęli, no bo teraz zdradzają coś w tej skrzynce. Ja jestem z tym... Słuchajcie. Dobra. Stawiam kartę Google Play o wartości 50 zł. Jeżeli tutaj będzie Max, to wygrywacie ode mnie tą kartę Google Play. Jeżeli to się sprawdzi, to co mówiłem. Także będziecie mieli dzisiaj do wygrania tą kartę. Ale kozak, uwaga. Na pewno będzie jedynka świecąca, bo było 6. I jeżeli to jest max, to w tym odcinku, słuchajcie, macie do wygrania kartę Google Play o wartości 50 zł. Żeby wygrać, to wiecie, no łapeczka w górę pod filmem musi być, subskrybowany kanał też musi być, czyli wciśnij ten czerwony guziczek na dole. I po prostu napisz jakiś komentarz na temat filmu. Tylko nie pisz biorę udział, bo to jest głupie, jak wszyscy piszą biorę udział. Napisz coś z normalnego, o. I uwaga, no i max! No i max! No i uwaga, ej! I znaleźliśmy buga Supercella, mamy nowego zadymiarza i jest koks. I jest koks. I w tym momencie ja już na spokojnie myślę, że mogę dobić jakieś 17 tysięcy pucharków albo 18 z tymi wszystkimi moimi zadymiarzami, których mam teraz na tym koncie, więc naprawdę fajnie. Szkoda, że nie kruczek, ale jeszcze tutaj jest skrzyneczka jedna, która się tam chowa. Nie. Też może trochę to podboostuję, wiecie, drop z tego megaboxa czy coś. Dobra, to na szybkości te skrzynki otwieramy przed ostatnią skrzynką. Bum. Dobra, dwa itemy, okej. Dobra. I sprawa jest taka, że mamy tego megaboxa, który się pięknie świeci. Mamy tego megaboxa, okej.
No to otwieramy. Ostatni megabox w tym odcinku niestety. Chociaż, no kusi mnie, żeby do tego odcinka jeszcze sobie dołożyć te dwie skrzynki i je dobić. Ale no, nie no, wyporzucę wam ten odcinek po prostu dzisiaj, a resztę sobie też spróbuję jakoś, będę dobijał na streamach niedługo czy coś. No zobaczycie je na pewno w następnych odcinkach. Teraz lecimy z tą ostatnią skrzynką i uwaga, czy na sam koniec będzie też szóstka, czy będzie to fajny, fajny akcent zamknięcia tej alei pucharów. Bardzo długo, bardzo długo ta aleja pucharów czekała, nie? Serio, bardzo długo ta aleja czekała, żeby właśnie ktoś ją odebrał. Także go! No i żegnamy się piąteczką. Akurat tego się spodziewałem. Nie ukrywam, że i tak jestem zadowolony z tego, co nam tutaj wypadło dzisiaj. Naprawdę jestem mega zadowolony, bo słuchajcie, no... O, jeszcze tutaj, przepraszam, jeszcze tutaj ostatnia rzecz, tak? Ostatnia rzecz z alei. Boom. Jestem naprawdę mega zadowolony, no bo mamy, słuchajcie, <laughs> 11 nowych zadymiarzy, 3 nowe Star Powery. Myślę, że całkiem fajnie. Witam ponownie, jak widzicie, słuchajcie, dobiłem to 14 tysięcy pucharków, przy czym też pobiłem swój rekord pucharków bitych w ciągu 24 godzin. Przez ostatnie właśnie 24 godziny wbiłem około 1700 pucharków, 1650. No jest to jakiś mój totalny rekord, przez to też niestety film się troszeczkę opóźni i wyjdzie prawdopodobnie dzień później, bo oprócz tego, co było na live'ie, to otworzymy jeszcze te dwa megaboxy. No słuchajcie, po prostu nie byłbym sobą, gdybym nie dobił właśnie tych 14 tysięcy pucharków teraz. Nawalałem bardzo długo w nocy i mega, mega <laughs> mnie to wymęczyło. Teraz wstałem i od razu właśnie lecę to nagrywać. Wczoraj po prostu w nocy już nie byłem w stanie tego nagrać. Moje oczy to były po prostu całe czerwone, więc nie siedźcie tak długo przy komputerze, bo to bardzo niezdrowe. Lecimy z tymi megaboxami. Słuchajcie, naprawdę mega mi zależało na tym challenge'u, dlatego właśnie no, zerwałem tą nockę i niestety film wyjdzie później, przepraszam, ale no <laughs> widzicie, że mi zależy, tak? Widzicie, że mi zależy, także otwórzmy tą skrzynkę. Jeszcze, jeju, ale to by była piękna historia, jakby w tym momencie wypadła legenda jakaś, to naprawdę, to by był hit. W ogóle fajnie też, że zrobiłem właśnie te pucharki jeszcze na plus, ponieważ dzięki temu, oprócz tego, co było na live, osoby, które go oglądały, będą miały coś jeszcze nowego. Także lecimy z tą skrzynką, come on. No niestety dostajemy piątkę. Nie no, jak dostanę dwie piątki, to będzie bardzo słabo. To będzie bardzo słabo, bo naprawdę, no oj. Oj, te pucharki były wbijane długo. Długo były wbijane te pucharki i była trochę męczarnia wczoraj. Punkty mocy dam sobie do max, bo ona nie ma jeszcze totalnie żadnych punktów mocy, nie wiem czemu. A też sobie nią troszeczkę pograłem. No i dobra, no i ostatnia skrzynka za 14 tysięcy pucharków. To już jest zdecydowanie ostatnia skrzynka w tym odcinku. Uff, nie wiem, czy tu coś świrować, czy nie, po prostu ją chyba otworzę. Jeszcze Wam tylko przypomnę tak na koniec tego odcinka, że macie do wygrania kartę Google Play o wartości 50 zł, za którą można doładować sobie 170 gemów. Wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał, no i napiszecie komentarz na temat filmu. Trzy proste zasady, jak zawsze. Wyniki już niedługo, także otwieramy tą skrzyneczkę.
They ask you how you are, you just have to say That you're fine when you're not really fine, but you just can't get in.
Smutek. Smutek, ból w środku i tyle. No szkoda, ale był max, tak? Była max, więc bardzo fajnie. Przynajmniej tyle. Też znaleźliśmy jakiegoś buga gry. Nie no, ogólnie myślę, że całkiem fajnie ten odcinek wyszedł, tak czy siak trafiłem naprawdę też chyba sporo star powerów. Okej, ja jestem zadowolony. Szkoda, że w tych dwóch skrzynkach nawet jednej świecącej rzeczy nie było. Szkoda, ale w tym filmie to by było ode mnie na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo, tym razem na pewno już niedługo, bo pojutrze będzie nowy film. Cześć!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.